Witamy w Beztroski Koszulki, które cieszą i zapraszamy na prezentację koszulek LOL. LOL Pro, jeśli już dojdziesz do Złotej Ligi, możesz taką właśnie nosić. LOL Pentakiller, jeśli uda Ci się dokonać Pentakilla. ADC dla tych, dla których ulubioną pozycją jest właśnie AD Carry. APC to dla postaci takich mieszanych w stylu Teemo, ale oczywiście nikt poważnie nie gra Teemo. LOL Feeder się niektórym należy. LOL Noob to jest poniżej Silvera. Support dla tych, których ulubioną postacią jest support. Tank tych, którzy najlepiej czują się właśnie w tej roli. Więcej wzorów i kolorów koszulek znajdziecie Państwo na stronie www.beztroski.com.pl. Zapraszamy!